A w chwili obecnej niestety koronawirus wpływa praktycznie na wszystkie sektory gospodarki. No i też dlatego ta, ten efekt gospodarczy będzie bardzo dotkliwy na poziomie makroekonomicznym. W tej chwili trudno mówić o jakichś branżach, które w szczególny sposób zostały uchronione czy, czy dają radę, że tak powiem, w tej sytuacji. Branż, które, które są w kłopotach, jest mnóstwo. Przede wszystkim jest to cały sektor usług, tak? Czyli różnego rodzaju restauracje, hotele, rozrywka, rekreacja, kina. Problemy oczywiście mają również centra handlowe, bo są zamknięte, a tym samym wszystkiego rodzaju sklepy detaliczne, które się znajdowały w, w tych centrach handlowych. Także to na pewno są te, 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 te branże w pierwszej kolejności, które bym wymienił jako dotknięte pandemią koronawirusa. Z drugiej strony branża transportowa, która no już od dosyć dawna, od przynajmniej kilku, kilkunastu miesięcy miała w Polsce kłopoty, zanim się jeszcze pojawił koronawirus. Te kłopoty wynikały głównie ze wzrostu kosztów działalności i to wpływało na, jakby na spadek rentowności. No a w chwili obecnej, kiedy mamy do czynienia z ograniczeniami w transporcie towarów, a transport osobowy jest, jest również praktycznie, praktycznie przestał istnieć w, w ruchu międzynarodowym. No ta branża, tutaj spodziewamy się, że w tej branży będzie bardzo dużo niewypłacalności. No i na pewno jest, jest ta branża też jedną z najbardziej poszkodowanych przez, przez koronawirusa. Jeśli chodzi o, o inne branże, których, które my widzimy, są, które są w znaczącym stopniu zagrożone, to jest na przykład cała branża meblarska. Meble są naszym jakby tutaj jednym z głównych naszych towarów polskich eksportowych, którymi podbijaliśmy rynki zachodnie. No i w tej chwili wszelkiego typu ograniczenia związane z jednej strony z transportem tych towarów, a z drugiej strony zamknięciami sklepów, centrów handlowych w Polsce i w Europie Zachodniej, no powodują to, że ta, ta branża odnotowuje bardzo istotny, ja wydaje mi się, że to może być spadek rzędu osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent w najbliższym kwartale, spadek sprzedaży. Więc tutaj, tutaj również ta branża z pewnością będzie jedną z tą, w której liczba niewypłacalności mocno, mocno może wzrosnąć. Inne branże. Również te branże mogą być zagrożone czy mieć kłopoty, w których w ich produkcji, jak również w eksporcie duży, duży wpływ mają komponenty sprowadzane z innych krajów. Te ograniczenia w produkcji w innych krajach i w, Problemy logistyczne również wpływają na to, że tam produkcja bardzo mocno może spaść i, i jak i produkcja, tak samo i sprzedaż. Na przykład w branży A G D w dniu bodajże wczorajszym, na przykład Amica ogłosiła, że wkrótce zawiesza produkcję, co wynika z jednej strony w tej branży no, ze spadku popytu, a z drugiej strony też z problemu z komponentami. Jeśli miałbym wskazać jakichś wygranych, no to z pewnością będą to, chociaż trudno może mówić o wygranych, ale może, może ci, którzy najmniej ucierpią, no to będzie na przykład ta branża spożywcza, tak, gdzie wiadomo, sprzedaż jest prowadzona na bieżąco. Mieliśmy jeszcze paniczną falę zakupów produktów spożywczych w momencie pojawienia się różnego rodzaju ograniczeń nałożonych przez rząd związanych z handlem i z zabezpieczeniami przed koronawirusem. Więc ta branża na pewno odnotuje, powinna odnotować przynajmniej w marcu bardzo duży wzrost sprzedaży, co powinno się przełożyć na, na ich sytuację finansową. Dużo jest mówione również o branży producentów gier komputerowych. Jak wiadomo, przebywanie w domu, korzystanie z pracy zdalnej, czy również zamknięcie szkół na pewno tutaj wpłynie na to, że sprzedaż różnego rodzaju gier komputerowych, czy też dostępnych przez, przez streaming na pewno tutaj wzrośnie i ta sytuacja tych, tych, tych firm powinna być w miarę dobra. Z innych branż myślę, że to branża takich produk-, producentów kosmetyków, takich, z tym, że artykułów powiedzmy pierwszej potrzeby, również tutaj, ponieważ sklepy sieciowe dostarczające, sprzedające towary pierwszej potrzeby są otwarte, więc tutaj nie widzę w najbliższym czasie jakichś większych zagrożeń dla tej branży. Pani minister rozwoju, pani Jadwiga Emilewicz, była jedną z pierwszych, która sugerowała tutaj, że te kłopoty z łańcuchami dostaw, szczególnie z Azji, z Chin, które miały miejsce w okresie, w której epidemia panowała w Chinach, no mogą spowodować, że różnego rodzaju producenci będą szukać poddostawców, producenci europejscy czy amerykańscy będą szukać poddostawców właśnie w Polsce, która tutaj z jednej strony ma bardzo dobre położenie logistyczne, no z drugiej strony wykwalifikowaną i tańszą siłę roboczą, więc no tutaj jest rzeczywiście szansa na to, żeby w przyszłości Polska długoterminowo, polscy producenci mogli na tym skorzystać. Natomiast w krótkim okresie no te szanse są raczej mizerne.
Oczywiście, tak jak to spowolnienie gospodarcze, recesja będzie bardzo gwałtowna, tak i jest szansa na to, że, że i odbicie będzie bardzo gwałtowne w gospodarce. Natomiast, tak jak powiedziałem wcześniej, wszystko zależy od tego, jak długo będą trwały te ograniczenia narzucone przez poszczególne rządy na, na sklepy, na producentów. Jeżeli będzie się ta pandemia przesuwać w czasie i będzie trwała jeszcze wiele miesięcy, no to to odbicie raczej nie nastąpi w roku dwa tysiące dwudziestym. I tutaj należy się spodziewać, że, że w takim, w tak, przy takiej sytuacji, kiedy, kiedy ograniczenia będą trwać jeszcze kilka miesięcy, no to niestety, ale, ale dane za rok dwa tysiące dwudziesty będą bardzo słabe. Sytuacja, że te ograniczenia zostaną w miarę szybko zniesione w ciągu miesiąca, półtora, no to jest szansa, że w drugiej połowie roku nastąpi to odbicie, ale nikt na razie nie wie, czy to odbicie będzie miało kształt litery V, czyli po gwałtownym spadku będzie bardzo gwałtowne odbicie, czy bardziej to będzie, jak mawiają makroekonomiści, kształt litery U, czyli, czyli bardzo powolne wychodzenie z recesji, czy nie daj, nie daj Boże kształt litery L, że, że pomimo gwałtownego spadku będziemy cały czas potem na, na, przez wiele, wiele miesięcy na niskim poziomie aktywności gospodarczej. KUKE S A jest spółką ubezpieczeniową należącą do większości do Skarbu Państwa, a drugim naszym głównym akcjonariuszem jest również należący do Skarbu Państwa Bank Gospodarstwa Krajowego. Wchodzimy razem z innymi instytucjami rozwoju w skład grupy Polskiego Funduszu Rozwoju. No i, i nasza grupa ma tutaj jedno z czołowych miejsc, jeśli nie na najważniejsze w, w procesie wspomagania polskich przedsiębiorców w okresie spowolnienia gospodarczego spowodowanego pandemią. KUKE jest wyspecjalizowaną instytucją w ubezpieczaniu ryzyk kredytowych, w szczególności w zabezpieczaniu ryzyka kredytowego związanego z należnościami handlowymi. Należności handlowe, o czym się może dużo nie mówi, są też jakby sposobem zarządzania płynnością, ponieważ jeżeli podmiot ma możliwość płacenia z odroczonym terminem płatności, no to poprawia to jego kapitał obrotowy i tym samym nie musi płacić gotówką czy zaciągać kredytu, ale może skorzystać z tego kredytu kupieckiego. KUKE oferuje naszym swoim klientom ubezpieczenie tego rodzaju transakcji, tego typu, że oni właśnie sprzedają z tym odroczonym terminem płatności, więc z jednej strony Nasz klient ma pewność, że w przypadku gdyby nie otrzymał płatności od swojego kontrahenta, w przypadku takim, że on nie zapłaci za fakturę, ponieważ na przykład ogłosi niewypłacalność, nasz klient otrzyma od nas odszkodowanie. Z drugiej strony wszyscy ci kontrahenci mają możliwość kupowania z tym odroczonym terminem płatności dzięki przyznanym przez KUKE limitom kredytowym. Więc kontrahentom pomaga to, jakby wspomaga to ich płynność. My w naszej grupie mamy również naszą spółkę córkę w stu procentach zarządzana KUKE Finance, która jest spółką faktoringową, więc, więc dodatkowo jeszcze możemy dostarczać płynności naszym klientom. Druga taka nasza linia biznesowa to są ubezpieczenia długoterminowe. Tutaj raczej to ma charakter jakby kontraktów długoterminowych. Głównie zabezpieczamy kredyty bankowe, które są udzielane na długoterminowe projekty, na eksport dóbr o charakterze inwestycyjnym. No i nasza trzecia linia biznesowa to są, to są gwarancje ubezpieczeniowe, głównie gwarancje kontraktowe, gwarancje zwrotu zaliczki. Prowadzimy naszą działalność jakby w dwóch filarach. Jeden filar to są ubezpieczenia gwarantowane przez Skarb Państwa. Głównie dotyczą one rynków eksportu na, na rynki o podwyższonym ryzyku i tutaj jakby dodatkowo jest to zabezpieczone tym, że te, te transakcje, tym, że jakby tutaj gwarantuje to też Skarb Państwa. I tutaj jesteśmy jeden, jedyną tego typu instytucją w, w kraju ubezpieczeniową. No a drugi filar to są takie ubezpieczenia typowo komercyjne, tako, takie jak mogą oferować również inni ubezpieczyciele, czyli prowadzone na podstawie ustawy o działalności ubezpieczeniowej i reasekuracyjnej. No i tutaj e, głównym jakby tym produktem są właśnie ubezpieczenia należności. Głównie one dotyczą rynków bardziej rozwiniętych, głównie Unii Europejskiej, ale również naszego rynku krajowego, czyli zabezpieczamy jakby ryzyko kredytowe związane z ubezpieczeniem kredytu kupieckiego w obrocie krajowym.